Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj w szkole pojawiło się na lekcji takie zdanie do przetłumaczenia. On nigdy nic od nas nie wymaga. Zobaczcie, aż trzy przeczenia w języku polskim, a w angielskim może być jedno. No i pojawił się problem. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli jeszcze raz: on nigdy i pierwsze przeczenie, nic, drugie przeczenie, nie wymaga, trzecie przeczenie. W języku angielskim może być jedno. Normalnie jak popatrzymy, jak jest nigdy, no to w słowniku będzie never. Jak popatrzymy do słownika, jak jest nic, będziemy mieć nothing. No i tu jest czas prosty, no bo ogólnie, no i jak przeczymy czas prosty, trzecia osoba, no to doesn't. Czyli teoretycznie powinniśmy wcisnąć never, nothing i doesn't, ale mielibyśmy wtedy trzy przeczenia, a my wybierzemy jedno, które? Never, czyli he never. No i w związku z tym nie powiem, że nie wymaga, tylko wymaga. Tak jakby twierdzenie. Trzecia osoba, czyli S, czyli he never requires. No i normalnie nic to jest nothing, ale ja go muszę odprzeczyć, żeby nie było kolejnego przeczenia. A odprzeczeniem od nothing jest anything. Innymi słowy musimy przetłumaczyć: he never requires anything from us. Dzięki, trzymajcie się.